W zadaniu kolejnym mamy urnę, czyli ją sobie tutaj narysujmy. Wiemy, że w tej urnie są trzy kule. Mamy pierwszą, drugą oraz trzecią. No i nas interesuje losowanie, które wygląda w ten sposób, że najpierw wybieramy jedną kulę, następnie wybieramy drugą kulę, no i te dwie kule z zapisanymi na nich numerami stworzą nam pewne liczby dwucyfrowe. Jeżeli chodzi o podpunkt A, to my wiemy, że to będzie losowanie bez zwracania, czyli to oznacza, że jeżeli wylosujemy z tej urny kulę, spojrzymy, jaka na niej jest zapisana liczba, to tą kulę odkładamy, nie wkładamy jej z powrotem do kuli, do urny oczywiście. No i my byśmy chcieli wiedzieć, jak wygląda przestrzeń zdarzeń elementarnych dla takiego losowania. No czyli tak, co my możemy tutaj wylosować? No na początek możemy wylosować jedynkę. No to jeżeli wylosujemy w pierwszym losowaniu 1, to w drugim losowaniu możemy wylosować, no już drugi raz jedynki nie, ponieważ tą jedynkę odkładamy, tą kulę z numerem 1. Ale w drugim losowaniu możemy wylosować dwójkę i wtedy ta liczba dwucyfrowa, tu sobie zmienimy, to będzie 12, czyli możemy mieć 1 oraz 2. Drugi przypadek, możemy mieć 1 oraz 3. Ale może zdarzyć się tak, że w pierwszym losowaniu wylosujemy dwójkę, czyli tą kulę z liczbą 2, no to wtedy za drugim razem już tej dwójki nie wylosujemy, ponieważ tej kuli z numerem 2 już odkładać z powrotem nie będziemy. Czyli mamy dwójkę, a następnie jedynkę możemy mieć, ewentualnie dwójkę i trójkę. No i taka sama sytuacja właściwie będzie, gdy zaczniemy od losowania trójki, czyli w pierwszym losowaniu pojawi się trójka, a w przypadku drugiego losowania może być albo jedynka, albo dwójka, czyli mamy 3 oraz 2. I to są wszystkie możliwości wylosowania w ten sposób tych dwóch kul. Czyli to jest nasza przestrzeń zdarzeń elementarnych. Jeżeli chodzi o podpunkt B, to tutaj wiemy, że tą kulę, którą wylosowaliśmy, zwracamy z powrotem do urny. No to tutaj sobie opiszmy przestrzeń zdarzeń elementarnych, czyli jeżeli za pierwszym razem wylosowaliśmy jedynkę, no to nie oznacza, że w wyniku drugiego losowania nie możemy również wylosować jedynki, ponieważ my tylko wybraliśmy tą kulę z urny, popatrzyliśmy, no mamy jedynkę i z powrotem tą kulę włożyliśmy do urny, czyli w przypadku drugiego losowania, tutaj sobie zaznaczmy, również ta jedynka może się pojawić, ale może być też 1, 2 albo 1, 3. Jeżeli chodzi o dwójkę, to możemy mieć 2, 1, 2, 2 oraz 2, 3. No i z trójką też będą trzy możliwości. 3, 1, 3, 2 oraz 3, 3. No i to będą wszystkie zdarzenia elementarne, które mogą się tutaj pojawić.